Starożytne miasto Rodos. W miejscu, w którym dzisiaj położona jest piękna stolica wyspy, przed założeniem miasta Rodos w tysiąc czterysta ósmym roku przed naszą erą istniała niewielka osada. Nowe miasto zaprojektował i zbudował sławny urbanista Hippodames z Miletu. Miasto Rodos uważane było za jedno z najpiękniejszych miast greckich. Otoczone było murem obronnym, który umocniono w połowie trzeciego wieku przed naszą erą i dysponowało trzema portami, urządzeniami wodociągowymi i kanalizacyjnymi. Posiadało kamienne domy, agorę, sanktuaria, gimnazjon i stadion w okolicach wzgórza Świętego Stefana, dziś Monte Smith, gdzie znajdował się Akropol miasta. W czasach hellenistycznych w miejscu tym zbudowano teatr, który odrestaurowano w dwudziestym wieku. Wzgórze o nazwie Monte Smith, położone w południowo-zachodniej części miasta, stanowi jego najwyższy punkt. Wzgórze zawdzięcza swą nazwę od brytyjskiego admirała Sydneya Smitha, który z tego miejsca w tysiąc osiemset drugim roku obserwował ruchy francuskich okrętów. W tym miejscu w starożytności znajdował się Akropol miasta Rodos. Na zboczu wzgórza zbudowano tarasy opierające się na potężnych murach. Na tarasach wznosiły się sanktuaria, świątynie i inne wspaniałe budowle publiczne. Na południowo-wschodnim stoku Akropolu znajdują się dwie odrestaurowane przez Włochów budowle, stadion i marmurowy odeon z epoki hellenistycznej z widownią dla ośmiuset widzów. Ten mały marmurowy odeon mógł pomieścić około ośmiuset widzów. Usytuowany na północny zachód od stadionu, został gruntownie zrekonstruowany, ponieważ tylko orkiestra i kilka miejsc w pierwszym rzędzie zachowały się jako oryginalne. Na stadionie zachowane są elementy pochodzące z trzeciego wieku. Są to miejsca dla urzędników i niektóre siedzenia dla widzów. Co ciekawe, zachowała się również aparatura startowa używana w konkurencjach lekkoatletycznych. Tu odbywały się zawody lekkoatletyczne Helion Games ku czci Heliosa.
Na wschód od stadionu znajdował się gimnazjon, a w południowej części wzgórza świątynia Apollina Pytyjskiego, której fragment odrestaurowano. Świątynia Apollina była mniejsza od świątyni Ateny i był to zbudowany z wapienia budynek typu peripteros, czyli budynek otoczony pojedynczą kolumnadą. Wszystkie budynki na rodyjskim Akropolu pochodzą z trzeciego i drugiego wieku przed naszą erą. Cztery podziemne konstrukcje wykute w skale, ze schodami wejściowymi, przejściami, dużym otworem w centralnym dachu, a także cysternami wodnymi i wewnętrznymi niszami, nazywane nimfeami, ze względu na kojarzenie nimf z jaskiniami i wodą. Groty te były wykorzystywane dla celów kultowych i rekreacyjnych. Na północnym krańcu wzgórza możemy zobaczyć ruiny doryckiej świątyni poświęconej Atenie Polias i Zeusowi.